Adam Bysiek, dzień dobry. Doskonale pewnie Państwo wiecie, że każdy kraj ma swoją mafię, ale u nas w Polsce jest nieco inaczej, bo u nas mafia ma swój kraj. Dziś wbrew pozorom nie będzie dużo o PiS, a będzie o nieco innej mafii. Tej mafii, która okupuje Polskę, no i też część krajów Unii Europejskiej. Mowa oczywiście o Kościele. Dziś głównym bohaterem naszego materiału będzie dobry duszpasterz, prawdziwy kapłan. Mowa oczywiście o mieszkańcu Poznania, a jak pewnie Państwo wiecie, Poznań znany jest z oszczędności. Złośliwi mówią kąśliwie, że poznaniacy to tak zwane złotówy. Ale ten mężczyzna przebrany w czarną suknię udowodnił, że Poznań potrafi oszczędzać nawet na rozumie.
Polska bezbożna nie jest Polską. Polacy bezbożni nie są już Polakami. Są bydłem.
Bezbożnicy, bydło? Wiedziałem, że będzie o mnie. Jestem ciekaw Państwa zdania na temat słów, a właściwie na temat tego rynsztoka, jaki wylał się z ust. Oto dobre określenie tego patusa przebranego w czarną suknię, idącym z jakąś dziwną złotą figurą, od której bije aż przepych i blichtr ulicami Poznania, gościa, który jest suspendowany na marginesie. Ale jestem też ciekaw, bo gdybyśmy poszli tą pokrętną logiką tego człowieka, to dojdziemy do przekonania, no bo tak, skoro Polak niewierny nie jest Polakiem, to kapłan bez mózgu dalej jest kapłanem?